Cześć, strony Creeper Yt Game i trochę widzimy się w trochę dziwnym tutaj pokazaniu, ponieważ są dwa ringi. I miałem spekulację do zrobienia kolejnego pay-per-view. Jak ktoś pamięta WrestleMania C I G, no to pamięta, dam wam jeszcze, w ank-, dam wam jeszcze w, no, no w ankiecie, nie, no, nie, w ankietach, no, dam. Też, żebyście obejrzeli sobie WrestleMania C I G. I myślę o takim pay-per-view jak Two Rings Match. Znaczy nie Two Rings Match, tylko Two, jak to powiedzieć? Hmm, jak to powiedzieć? R S N Touring. Tour. Hmm. R S N Two Rings może nazwijmy to, bo chciałem zrobić z dwoma ringami takie walki. Chciałem zrobić, nie wiem, no chciałem zrobić pay-per-view, ale na pewno będzie walka. Już wam zaraz wytłumaczę dlaczego. Tylko najpierw muszę to znaleźć tutaj w moich figurkach, ponieważ mam tych figurek dwadzieścia, jest sićko. Dobra. Mamy czempiona R S N Setha Rollinsa. I myślę, i też będzie pan numer jeden contender, czyli The Phenomenal A J Styles. Teraz się zapytacie, e, a kiedy będzie, mm, kiedy będzie to pay-per-view i kiedy będzie walka o pas R S N Tag Team. Pas R S N Tag Team postanowię, jak mi się uda zrobić, w, jak się uda mi zrobić w następnym tygodniu. A pay-per-view może coś będzie około kwietnia, marc, kwietnia, ee, co ja mam z tym marcem? Kwietnia, maja, więc to może być albo od początku, od po-, to może być od początku kwietnia do końca maja. Więc, e, trochę czasu będzie od tego. A to będzie walka main eventowa, to będzie walka main eventowa. Myślę jeszcze nad innymi walkami, żeby zrobić. Ale myślę tak, że chyba z sześć walk może być, może będzie jeszcze trochę, no z siedem może zrobimy. Na kick-offie myślałem zrobić o walizkę R-, Money in the R S N. Czekaj, sześć, sześć. To będzie na sześć, czyli dwanaście. Czyli... O Jezu. No przestań. Zrobiłbym sześć walek jeden na jeden, to miałbym już dwunastu wrestlerów i jeszcze sześciu. Tam, no to bym wtedy miał sz-, osiemnastu, czyli jeszcze zostałoby dwóch. Myślę nad zrobieniem... No, zróbmy ty... Czekajcie.
Cztery razy walki jeden na jeden. Dwie walki... Cztery walki jeden na jeden. Dwie walki trzy na triple threat. I, je, i ta jedna walka Money in the R S N, czyli będzie około sześć, czyli będzie siedem walek. O walizkę R S N. Myślę, żeby dać Daniela Bryana, ale myślę, że zrobię go o pas y, Extreme R S N. Już wam pokazuję mistrza. Zrobić czempiona Extreme R S N. Zrobić go... Nie wiem, jak to zrobić teraz. Nie pomyślę, że zrobiłem Daniela Bryana. Gdzie to jest Daniel Bryan? Już, już, go, już go zgubiłem, tak? Dopiero go dostałem, już go zgubiłem. Gdzie jest Daniel Bryan? O, tu jest. Tu jest Daniel Bryan. I myślę nad zrobieniem jeszcze trzeciego do Triple Threata. Hmm. Myślę nad zrobieniem... Hmm. Ale nie, czekajcie, ja muszę zrobić oto pas R S Tag Team. To to będą trzy walki dwa na dwa. Nie. Jezu. <laughs> Trzy walki jeden na jeden. Jedna walka dwa na dwa. Dwie walki Triple Threat. I jedna walka o Money in the R S N, czyli sześć, dwanaście, szesnaście. Nie, czekaj, <laughs> co? Ja to będę musiał zrobić dwie. Nie! Czekaj, gdzie chyba coś źle myślę. dwanaście na cztery. Czekaj, dwanaście, cztery, sześć. Czy ja tu mam takie... Ja tu teraz tak obliczam matematykę, że nawet Einstein tego nie wie. trzy, sześć, dziesięć, dwadzieścia dwa wtedy by wyszło z tym. To jak ja obliczam? sześć, a Money in the R S N sześć wrestlerów, dwa triple threat, czyli już dwanaście i cztery jeden na jeden. Dlaczego? Muszę się pozbyć. A dobra, dobra, już wiem, dobra, już wiem. Dobra, bo wziąłem z do ich dwóch one one wziąłem two on two tag team. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie, ale myślę nad zrobieniem jeszcze do tej walki, kogo by tu dać do walki. Wziąłbym e, mister Dean Ambrose do tej walki o pas Extreme R S N. I myślę, że takie pay-per-view z dwoma ringami może być niezłe. Tak to zrobimy. Tu. R, E, tu R S N ring. Tu R S N rings. O, tu R S N rings. Tak to będzie. Tu R S N rings, zapamiętajcie. Tak będzie się nazywał pay-per-view.
Czekajcie, muszę podnieść trochę statyw, tak to będzie tutaj wyglądało. Czasami będą epickie akcje, może pokażę na przykład Styles Clasha, jak to będzie wyglądało, bo czekajcie, już wam pokazuję. Dobra, jesteśmy naszym A J Stylesem i to wyglądałoby tak, nie, tu, tu na podłogę. Tu jest, tu jest tyle miejsca na to, tak mało jest na to. To jest tyle. Tyle. Tyle miejsca. A to by dobrze było. No, Two Rings match. No, co ja mam z tym Two Rings match? Two R S N Rings. Two R S N Rings. To będzie... To będzie dobre pay-per-view moim zdaniem. Tak to zrobimy. Tak, tak to zrobimy. Czy będzie Two R S N Rings. I dajcie mi propozycję na w-, kogo dać do walki o pa-, znaczy nie. Ale mi się ręka trzęsie. Co jest ze mną nie tak dzisiaj? Boże święty, czekajcie, dobra. Damy ich tutaj. Nie wiem, czy mi się ręka trzęsła. Na pewno muszą być nasi czempioni R S N Tag Team. Chyba że już nie będą czempionami R S N Tag Team, zobaczymy. Na najbliższy, za najbliższy tydzień. Zobaczymy. I napiszcie. Tak, czekajcie. To będą sześć walk niestety jednak. Kogo dać do R-, Money in the R S N, do walizki. Kogo? Kogo dać do dwóch triple threatów. Dwóch triple threat. Kogo dać jako kontenderów do pasów R S N Tag Team. I kogo dać na jeden na jeden na walki, czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. I myślę, że to wsadzę wszystko naraz i będzie to jeden odcinek, znaczy premiera to będzie. I napiszcie w komentarzu, czy byście, czy obejrzycie wtedy hmm, tą walkę, znaczy nie walkę, pay-per-view, jak to będzie na przykład trwało z półtora godziny lub dwie godziny nawet. Napiszcie mi w komentarzu. Dziękuję za oglądanie, łapka w górę, subskrypcja, komentarz, a dzięki Lizard za promo dla mnie. Mam już dziewięćset sześćdziesiąt jeden subskrypcji. Dziękuję, bardzo pozdrawiam, wbijajcie też do Lizarda, link macie w polecanych i do innych też, do Wojta też możecie, do Wojtasa i innych też możecie wbić. Trzymajcie się, no i piszcie w komentarzu swoje propozycje, cześć. Wiecie co, zmieniam jednak nazwę. Zmieniam nazwę tego pay-per-view, to będzie The, The Street Wars. Dzięki Wojtas za, za propozycję pay-per-view, nazwy. I yellow.